Co to jest? <coughs> Się owrócę, powiem. Obrócę, obrócę. Powiedziałem coś. Ła! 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 Kamera! Ła! Kamera! Nie! A, kamera! Nie psuł. Coś? A! A! Widzowie, szybko ochronię was. Ja też. Wybierzcie się nie my. A! Zabieram tą kamerę już. Nie, nie ty. O! A, a. No way! No, zostawcie mnie. Ja już się proszę. Nie. Pomóżcie mi ciebie uratować. Dawaj łapę. Ła, ła, ła. Dawaj cię łapią. Szybko. Szybko, lecimy. Uciekamy. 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 Hej, mała. To się nie... Ty... A, uciekam. Ła. Ła. Szybko. Ła. Dobra, szybko, szybko się schowam. Szybko, szybko. Połudzi mi się. Dobra, szybko, szybko. Szybko, szybko, może coś nagramy. Co coś się dzieje. Szybko, widzowie, szybko, połóżcie się. Połóżcie się obok. Gdzie oni są? Ja jestem telefonem. Ja. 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 Dobra, idę. Ja klanie, ja klanie, przecież. No, po prostu mam klanie szybko. Co się dzieje? Nie umiecie zrobić, to to zróbcie. Trzy, trzy. Zrobili. Pójdzie mi szkatułkę. Czy nie zrobiliśmy? Zobacz nam jakieś zdjęcia. No. Pochodź nam jakieś zdjęcia.
Ła, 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 ła. Idziemy. Brzuch. Ła, ła. A masz. A masz. A masz. Cie. A masz. Nie dam mi dawać. Nie, nie. Chyba udało się. Nie. Już to to szybce za tą holą, a się. Bo daje się. Co? Dobra, będę, będę, będę też koleżanką. Bo więcej osób to więcej grupy. No super, to już zawsze widzowie łapeczki, górę i subika. O nie, jakiś, jak... Nie można już więcej, tylko kilka osób jest. Pa, pa, cześć, bum.